Kurde! Muszę nagrać wideo, muszę nagrać wideo. Siemka wszystkim, jestem Kamil. Dzisiaj się nie spóźniłem na wideo. Jak ja nawet nie mam na kalendarzu napisane, o której muszę nagrać wideo. Po co ja tak biegam jak szalony? Godzina drogi? Bo chciałbym nagrać coś. Okej, ja was witam, jestem Kamil Jeż. I dzisiaj będę odpowiadać na pytania, a na pytania. Tacy jesteście dobrzy, że nie zostawiacie komentarzy, pytań, ani challenge'ów, ani rzecz, ani zadań, których muszę zrobić. Naprawdę. Ale zadań w tym domu, nie? Bo poza nie mogę brać kamery za to. No to dziękuję ci, Purple Cat, że chociaż ty zadałeś mi pytanie, a jeden mi dodał komentarz, do któremu odpowiedziała. A ta osoba to Paweł Zawada. Paweł Zawada. Paweł Zawado. Jeśli nigdy nie oglądasz, jeśli nie oglądasz wideo, to go nie oceniaj. No to dziękuję ci bardzo, Purple Cat, że mi chociaż ty zrobisz pytanie. No to czy mnie tu widać? No, nie martwię się to. No to Purple Cat mnie się pyta. Załatwisz inną kamerę lub czy ty nagrywasz, bo strasznie tnie. Przepraszam, Purple Cat, ale no nie wiem, taki mi robi komputer, bo ja mam tylko i mikrofon, i kamerę zainstalowaną i ja kiedy nagrywam, to bez lagów mi się to robi. Ale nie wiem czemu, kiedy instaluję wideo, to się tnie. Rozumiesz? To wybacz mi proszę. Wybacz. Ale chociaż ty wolę akurat tych, którzy tym razem, ale macie dać komentarze, nie? Nie, nie to, nie, tego nie dawać! Tego nie dawać, to jest uniknąwe! Ani się macie mi tego dać! Ani się macie! Macie!
<laughs> Słyszę taką muzyczkę u sąsiadów, ale... Chyba to telefon kogoś. Nie. Chociaż wolę tych ludzi, którzy nie odpowiedzieli, ale w tym odcinku i tak macie dać komentarz pod tym filmikiem 100 na 100, jak nie, to co ja będę robił w następnym filmiku? No co? Proszę pokazywać moich dzisiejszych ubrań, bo to jest naprawdę czad, zaraz wam to pokażę. I Paweł Zawada, no proszę, obejrzyj tamten filmik. Nie możesz go oceniać, nie oglądając go. Bo kto nie lubi patrzeć, jak ktoś dostaje w głowę ten. Dostać karę śmierci Marka. No kogo to nie zabawia, że ktoś dostaje coś? Au. Chwila, ktoś do mnie dzwoni. Podczas wideo, że ktoś do mnie dzwoni. Co mi się stało z telefonem? Aj tam. Przepraszam, ale... Tak. Jak mówię, kto nie lubi, kiedy dostaje jakieś worki, no. Wow. Przestań do mnie dzwonić. Ja nie mogę odebrać. No i to są moje ubrania. Fajne, nie? Takie dopasowane. Co nic nie ma. Chwilę, co to było? Na kuprze coś było. Ale to. Kogo interesuje mój kufer? To koszulka w komplecie do spodni. Nie aż taki komplet, ale... No i w następnym odcinku jutro spróbuję, albo dzisiaj jeszcze, jeśli uda mi się coś nagrać, pokażę, spróbuję wam pokazać moją siostrę. Moją siostrę. Tą jaszczurkę. Wredną. Dopóki nie zrobię zakładu z nią o bycie miłym, ona nie jest ze mną miła. Czy wy też macie takie siostry? Albo czy macie takich braci, którzy robią takie jak moja siostra, że dopiero się powiedziecie, nie, powiecie, siostra przez tydzień masz być dla mnie miła, albo jak nie, to mi zapłacisz.
To bym zrobił. Czy wy macie takie siostry albo braci? Bo ja tak, mam siostrę. Taką. Ale czasami potrafię być miła bez takiego zakładu. Ale bardzo rzadko. Napiszcie mi, pamiętajcie, challenge'a, pytanie albo zadanie. I napiszcie, czy macie takiego brata lub siostrę. I proszę, nigdy nie oceniajcie filmików tak głupio, jak zrobił to Paweł Zawada. Paweł Zawada, nie mam nic przeciwko tobie. Po prostu mówię, że to opinia, że kogoś filmika nie lubisz, tylko dlatego po obrazku, to nie możesz tego oceniać. Jeśli to oglądasz, napisz czy to, co ci powiedziałem, to do ciebie dociera. Jak nie, zapraszam na konwersację na następnym wideo. Albo na live'ie. No, zrobię może taki live stream na YouTubie. Tylko ci, którzy zdążą obejrzeć na czas, zobaczą mnie, jak gadam przez godzinkę, przez jedną godzinkę. I coś. No dziękuję ziomki, że oglądaliście ten wideo i ja was żegnam i proszę was, pamiętajcie, komentarz jaki mam zrobić, challenge, pytanie, zadanie i czy macie takiego siostrę lub brata. I Pawle Zawado, proszę mi odpowiedź. Czy się do ciebie dotarło to, co ja ci powiedziałem? Czemu ja się zawsze powtarzam? No i tyle. I kliknijcie też ten guziczek. Nie ten odwrócę, po prostu ten na górze. I też kliknijcie, jeśli nie zmuszam was, to może taka reklama, bo nie wiem. Subskrybuj. Wiem, że nie wyszło wam napis, ale potrzebny mi jest jakiś youtuber, który mi pomoże. Nie mówię o Romku żadnym takim, no bo ja nie jestem sławny. Tylko dzięki innych youtuberach sławnych bym mógł się dostać na szczyt. Jak są normalnie z opinii waszej, to jakiegoś półsławnego youtubera, no, nie wiem, który ma przynajmniej mniej niż 50 tysięcy subskrypcji. Te 500.000. Jeśli jest jakiś taki youtuber, który chce się ze mną dogadać, no niech napisze do mnie do Gmaila. W razie co, to się nazywam chwila. Muszę sprawdzić mojego Gmaila, nie? Bo... Chwila. Już jest to dobrze, że ten filmik trwa 10 minut i coś. Tak. Nazywam się Kamil6@gmail.com. Jeśli jakiś taki youtuber, który ma mniej niż 50000 540, to niech mi napisze na Gmailu. A ja was, co wam mogę powiedzieć, żegnam. Poziomki! I pamiętajcie, wszystko to, co powiedziałem, jeśli nie pamiętacie, to przewinijcie se. I ja was pozdrawiam serdecznie. Pa!